Umiłowany synu, pozwól mi z głębi serca przekazać dzisiaj te pozytywne słowa w Twoim życiu. Czy podziękowałeś dobremu Panu za ten wspaniały dzień? Dziękuj, dziękuj. Bóg Cię kocha. Ukochany syn, czuję Twoją obecność w tej chwili, gdy słowa płynące z mojego serca znajdują schronienie w Twoim. Podobnie jak rodzic, który cieszy się, słysząc głos swojego dziecka, cieszę się, wiedząc, że moje przesłanie do Ciebie przemawia. Pozwólcie mi dalej rozprzestrzeniać słowa mojej miłości i wskazówek w Waszym życiu. Od zarania dziejów patrzę na Ciebie oczami pełnymi miłości i czułości. Jesteście moim dziełem, stworzonym na mój obraz, a moja miłość do Was jest wieczna. O każdym świcie, o każdym zmierzchu jestem obecny, z radością obserwując Cię, gdy się uśmiechasz i wspierając Cię w chwilach łez. Bo tak jak ojciec martwi się o syna, tak ja martwię się o Ciebie. Chcę, żebyś wiedział, że nawet w najciemniejszych chwilach jestem z Tobą. Kiedy czujesz się zagubiony i zdezorientowany, kiedy życie wydaje się ciążyć na Twoich ramionach, pamiętaj, że jestem Twoim schronieniem, Twoją fortecą. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a wyciągnę moje potężne ręce, aby was podnieść. Bo wasza wiara jest jak światło, które rozprasza ciemności wokół niej. To w ciszy Twojego serca znajdziesz mnie najbliżej. Nie szukajcie mnie tylko w chwilach rozpaczy, ale szukajcie mnie także w chwilach radości i wdzięczności. Kiedy rozpoznajesz błogosławieństwa wokół siebie, rozpoznajesz moją stałą obecność w Twoim życiu. Ponieważ jestem przy Tobie nawet w najdrobniejszych szczegółach i opiekuję się Tobą z miłością i uczuciem. Chcę z Tobą porozmawiać o znaczeniu niezachwianej wiary. Wiara jest jak ziarno zasiane w glebę Twojego serca. Podlewane z ufnością i odżywiane słowem prawdy, ziarno to wyrasta na mocne drzewo, zdolne oprzeć się burzom życia. Niezachwiana wiara to taka, która pozostaje niezachwiana, nawet gdy wichry przeciwności wieją z siłą. Pamiętajcie historię Abrahama, męża wiary. Ufał mi, nawet gdy okoliczności wydawały się niemożliwe. Twoja niezachwiana wiara przenosiła góry, a ja obficie Cię błogosławiłem. Podobnie jak Abraham, wzywam Cię, abyś mi zaufał, abyś uwierzył, że obietnice, które Ci złożyłem, spełnią się we właściwym czasie i zgodnie z moim doskonałym planem.
Niezachwiana wiara nie opiera się tylko na tym, co widzą oczy, ale na pewności tego, czego nie można zobaczyć. To pewność, że mam kontrolę nad wszystkim, nawet jeśli świat wokół ciebie wydaje się chaotyczny. Wzywając mnie z niezachwianą wiarą, uznajesz moją władzę nad swoim życiem i oddajesz mi wodze swojego losu. Nie bój się, mój umiłowany synu, bo jestem z tobą przez cały czas. Nawet w najciemniejszych dolinach nie jesteś sam. Wasza wiara jest jak światło oświetlające drogę, objawiające moją stałą obecność u waszego boku. Kiedy poczujesz się słaby, pamiętaj, że twoja siła pochodzi ode mnie. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a odnowię wasze siły jak orzeł, który szybuje wysoko w niebiosach. Niezachwianej wierze towarzyszy także cierpliwość. Pamiętaj, że czas nie jest twój, ale mój. Być może odpowiedzi na twoje modlitwy nie przyjdą natychmiast, ale zaufaj, że pracuję za kulisami, dostosowując wszystko dla twojego dobra. Kiedy zwracacie się do mnie z wiarą i cierpliwością, pokazujecie, że ufacie mojej mądrości i doskonałemu wyczuciu czasu. Nie zapomnijcie pielęgnować swojej wiary poprzez modlitwę i rozważanie mojego słowa. Modlitwa to Twoja rozmowa ze mną, moment, w którym możesz wyrazić swoje pragnienia, podziękować i powierzyć swoje ciężary w moje kochające ręce. Słowo jest światłem, które kieruje Twoimi krokami, mapą, która prowadzi Cię ścieżkami życia. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą poprzez modlitwę i słowo, a ja odpowiem. Kiedy stajesz przed wyzwaniami pozornie nie do pokonania, pamiętaj, że Twoja wiara jest potężniejsza niż jakakolwiek przeszkoda. Jestem Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się faktem. Jeśli wierzysz, że mogę przenosić góry, to je przeniosę. Jeśli zaufasz, że potrafię przekształcić niemożliwe sytuacje, wtedy je przemienię. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a będziecie świadkami niezwykłej mocy mojej miłości w działaniu. W trakcie swojej podróży napotkasz chwile zwątpienia i niepewności. W takich chwilach zwróć się ku swojej niezachwianej wierze. Pamiętajcie o obietnicach, które wam dałem moim słowem i o wierności, którą zawsze okazywałem. Niezachwiana wiara jest tarczą, która chroni twoje serce przed ognistymi strzałami zwątpienia i strachu. Chcę, abyś wiódł życie obfite, pełne celu i znaczenia.
Kiedy wołacie do mnie z niezachwianą wiarą, zapraszacie mnie, abym był centrum waszego istnienia. Pozwólcie, że pokieruję waszymi krokami, bo znam plany, jakie mam wobec was, plany pomyślności, a nie zła, plany, które dają wam nadzieję i przyszłość. Zaufaj mi, bo jestem wierny i dotrzymuję obietnic. W tym czasie przesyłam wam moje błogosławieństwa i pokój. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a ja odpowiem. Pamiętaj, że jesteś kochany ponad miarę, a twoje życie ma boski cel. Chodź z wiarą, mój umiłowany synu, bo ja jestem z tobą przez cały czas. Kiedy wołacie do mnie z niezachwianą wiarą, ustanawiacie głębokie połączenie pomiędzy waszym duchem i moim. Ta komunia jest cenna i w niej znajdziesz siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie nieuchronnie przyniesie ci życie. Wiara nie jest tylko aktem wiary, jest to ciągła podróż zaufania, nawet jeśli odpowiedzi nie są natychmiastowe. Kiedy na swojej drodze staniesz na rozdrożu, wzywaj mnie z niezachwianą wiarą, aby światło mojego zrozumienia oświetliło Twoją ścieżkę. Wiara nie eliminuje decyzji, które musisz podjąć, ale prowadzi Cię do wyboru ścieżek zgodnych z moimi celami. Szukając mojego przewodnictwa, odnajdziesz mądrość niezbędną do podejmowania decyzji, które doprowadzą Cię do pełnego i znaczącego przeznaczenia. Pamiętajcie, że niezachwiana wiara nie jest gwarancją braku trudności, ale pewnością mojej stałej obecności pośród nich. Nawet gdy łzy zaleją Twoją twarz, moja ręka będzie tam, aby je wytrzeć. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a będę waszym pocieszycielem w chwilach smutku i schronieniem w dni burzy. Dziękuję za wysłuchanie słów mojego serca. Kontynuujcie kroczenie z wiarą, ufając, że jestem z wami na każdym kroku. Wzywajcie mnie z niezachwianą wiarą, a moja odpowiedź nadejdzie w sposób, który przekroczy wasze oczekiwania. Pamiętajcie, że jesteście kochani ponad miarę, a wasza wiara jest w moich oczach jak drogocenna perła. Z wieczną miłością, wasz najukochańszy Ojciec. Jeśli te twoje słowa poruszyły dziś twoje serce, proszę, udostępnij ten film.